Kruk na rękach. Przykucnij z dłońmi pewnie opartymi na materacu na szerokość barków. Dłonie oprzyj w odległości 15-20 cm od drabinki. To jest pozycja wyjściowa. Oprzyj kolana o łokcie, następnie płynnym ruchem przenieś ciężar ciała na ręce, tak by stopy uniosły się w powietrze. To jest pozycja końcowa. Pozostań tak przez chwilę, następnie powoli powróć do pozycji wyjściowej.